Już w tym tygodniu będziemy obchodzić święta wielkanocne. W tym roku jest to jednak bardzo trudny czas, ponieważ przez panującą epidemię nie można uczestniczyć w nabożeństwach czy wybrać się do rodziny na wspólne celebrowanie. By ułatwić Wam przeżycie tego okresu ważnego dla wszystkich chrześcijan, będziemy codziennie transmitować nabożeństwa od Wielkiego Czwartku aż do Lanego Poniedziałku. Na naszym kanale na YouTube w sobotę pojawi się także film przedstawiający święcenie koszyków wielkanocnych. Swoisty instruktaż mówiący o tym, jak powinno się to zrobić samodzielnie. Słowa modlitwy dotyczącej pokarmów w tym wideo przekaże osoba duchowna.
Niedziela Palmowa, moi drodzy, rozpoczyna najważniejszy tydzień roku liturgicznego, mianowicie Wielki Tydzień. Centrum liturgii stanowi Triduum Paschalne. W dni Wielkiego Czwartku, Piątku i Soboty przypominamy, że nie ma nabożeństw porannych, lecz jest tylko jedno nabożeństwo sprawowane we wszystkie 3 dni Triduum o godzinie 18. Ze względu na panującą sytuację epidemiczną w tym roku nie będzie ołtarza adoracji nazywanego ciemnicą czy grobem pańskim. Przypominamy również, że w mszach świętych i nabożeństwach może uczestniczyć jedynie 5 osób, oprócz celebransów i usługujących do mszy świętej.
Do wszystkich chrześcijan wychodzimy także z inicjatywą umożliwienia im duchowych przeżyć podczas Wielkiego Tygodnia.
Nasza lokalna telewizja będzie transmitowała wszystkie obrzędy Triduum Paschalnego. Będzie więc możliwość duchowej łączności dla tych, którzy skorzystają z tego medialnego przekazu.
Harmonogram transmisji z nabożeństw Wielkiego Tygodnia na YouTube'owym kanale tkn24.pl. Msza Wieczerzy Pańskiej, Wielki Czwartek, godzina 18. Droga Krzyżowa, Wielki Piątek, godzina 17:15, a tuż po niej Liturgia Męki Pańskiej, Liturgia Wigilii Paschalnej, Wielka Sobota, godzina 18, Niedziela Wielkanocna, godzina 12:15, Poniedziałek Wielkanocny, godzina 12:15. Warto dodać, że w Wielką Sobotę pojawi się także u nas film ze święcenia wielkanocnego koszyka. Wszystkie transmisje i filmy z Wielkiego Tygodnia dostępne będą u nas w portalu oraz bezpośrednio na kanale tkn24.pl na YouTube, do którego link znajdziecie w artykule.